Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w pierwszym od dawna odcinku z The Sims 4. Dzisiaj na tapetę weźmiemy budowę domku wypoczynkowego umieszczonego w granitowych kaskadach. Jest to miasto wakacyjne, które dochodzi w pakiecie rozgrywki Ucieczka w plener. Jest to pierwsze rozszerzenie do The Sims 4, znaczy pierwsze rozszerzenie typu pakiet rozgrywki. Jest to domek, który zbudowałem, dlatego że według mnie EA nie ma gotowych domów w tym mieście. Dlatego postanowiłem wybudować taki dom w klimacie tego miejsca, gdzie mogą przyjechać simowie z całą swoją rodziną, na przykład rodzice z dzieckiem lub rodzice z dwójką dzieci. Jest to dom właśnie w stylu takim granitowych kaskad. Z zewnątrz jest bardzo drewniany, wewnątrz dominuje styl jednak taki babciny, jednak na przykład sypialnie są bardziej w stylu rustykalnym. Mam nadzieję, że ten domek się Wam spodoba. Pierwszy temat, jaki chciałbym poruszyć, to chciałem Was się zapytać, czy chcielibyście więcej od takich odcinków z budowy domków, no bo to dla mnie nie jest bardzo trudne i sprawia mi to przyjemność, tylko nie wiem, czy Wy chcielibyście to oglądać. Jak tak, to może z jakich gier chcielibyście, albo jaki typ odcinków z The Sims 4, rozgrywka, budowa, może kas. Napiszcie koniecznie w komentarzu, ja oczywiście zajrzę na wszystkie. Drugim tematem, jakim chciałbym poruszyć, to że następny odcinek pojawi się raczej w tym tygodniu i będzie to albo challenge Simsowy, albo materiał z innej gry typu Counter-Strike. Także szykuję taką większą serię, która mogłaby się Wam spodobać. Dużo szczegółów nie zdradzę, jedynie mogę powiedzieć, że jest to seria wymyślona przeze mnie. Zasady są wymyślone przeze mnie, scenariusz też i to będzie oczywiście seria z cutscenami. Tak, tyle mogę powiedzieć. Odcinki pewnie będą się pojawiały 2, 1 w tygodniu. Oczywiście zachęcam do wpadnięcia na moje social media, które macie podane w opisie. Wszystko macie dotyczące kontaktu ze mną, mojego Origina, Steama. Wszystkie te informacje znajdują się w opisie pod tym filmikiem i w sumie będą pod każdym filmikiem na moim kanale, więc bardzo serdecznie zapraszam do przeczytania opisu. Bardzo proszę Was również o zostawienie subskrypcji z dzwoneczkiem oraz lajka i wyrażenia swojej opinii na temat filmiku w komentarzu, ponieważ To zwiększa zasięgi mojego kanału. No i łatwiej dochodzi ten film do innych osób. No na koniec chciałbym się z wami pożegnać. Przepraszam oczywiście, jeśli ten film wyjdzie trochę sztucznie, ale dawno nie nagrywałem. Mam nadzieję, że następne filmy będą lepsze pod względem mojego opowiadania, wysławiania się na filmie. Dobrze, więc już nie mam co dodać. Możecie też napisać w komentarzu, jak tam wasze odczucia po tym, jak wróciłem jednak na kanał. Cześć!